To była zabawa. Ulice Skarszew opustoszały. Wszystkich mieszkańców z okazji majówki można było spotkać na stadionie miejskim.
Rozpoczynamy świetnym meczem z drużyną Oldboyów Lechii Gdańsk i reprezentantów gminy Skarszewy. Oprócz tego wiele atrakcji dla dzieciaków i świetne koncerty do późnych godzin wieczornych, na sam koniec dyskoteka. Myślę, że można się bawić, dla każdego przygotowaliśmy fajną ofertę. Odwiedzili nas motocykliści, odwiedziło nas wielu fajnych gości z całego Pomorza.
Najbardziej emocjonującym punktem imprezy był mecz. Rozgrywka była bardzo wyrównana.
Dzisiejsze spotkanie na naszej skarszewskiej majówce oceniam na razie bardzo wyrównanie, chociaż lekką przewagę mają e, reprezentacja Lechii. Trochę nas wyprzedzają, ale mam nadzieję, że w drugiej połowie również pogoda dopisze, strzelimy jednego lub dwa gole, no i oczywiście wygramy.
Pierwszych bramek doczekaliśmy się w drugiej połowie. Ku uciesze publiczności strzelanie rozpoczęli gospodarze, jednak przed końcem meczu reprezentanci Old Boys Lechia Gdańsk wyrównali. Tym samym rozstrzygnięcie spotkania zapadło dopiero w rzutach karnych, które Skarszewy wygrały pięć do czterech.
Bardzo fajne spotkanie, bardzo dobre boisko, chyba jedna z najlepszych takich trawiastych nawierzchni, nawet w województwie, naprawdę bardzo dobre, bardzo fajnie położone boisko, no i taki mecz można przy, powiedzieć przyjaźni.
Jest to, jest to duża satysfakcja, żeby przeciwko takim zawodnikom rozegrać mecz, pokazać się też.
Cieszę się, że udało się strzelić bramkę, bardzo miła atmosfera, pogoda dopisała, frekwencja myślę, że też, także miła zabawa.
Polecamy zabawę.
Wszyscy bawili się znakomicie. Dopisywała pogoda, jak i humory.
Podobną imprezę zorganizujemy z okazji Sobótek. Tegoroczne Sobótki będą, myślę, jeszcze większym wydarzeniem niż w ubiegłym roku. Będziemy mieli artystów z czołówek list przebojów w Polsce. Będzie Kaja, będzie Rezerwat, będzie sporo innych emocji, między innymi parada miejska, będzie również pokaz akrobacji wykonanych przez śmigłowiec bojowy Mi dwadzieścia cztery. Także proszę mi wierzyć, to będzie wielkie wydarzenie.
Polecamy również zobaczyć Borówno Cross dwa tysiące szesnaście oraz inwestycje w Skarszewach. Co czeka mieszkańców w tym roku? Polub nas na Facebooku, oglądaj w w w kropka północna kropka t v i nie zapomnij subskrybować kanału.